Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś przedstawię wam teorię o Scoobym Doo. Jeżeli ten temat was interesuje, zostańcie oczywiście do końca. Możecie też subnąć mój kanał razem z dzwoneczkiem, jeżeli nie chcecie niczego przegapić, oraz zostawić łapeczkę w górę, jeżeli ten odcinek wam się spodoba. No a teraz już zapraszam was wszystkich do oglądania. Tak naprawdę zbytnio nie znamy genezy Scoobiego. Wiemy jednak, iż w to, że mówi ludzkim głosem, prawdopodobnie zamieszani są kosmici. Pewnie zastanawiacie się, co do tego ma Z S R R, a więc w latach pięćdziesiątych sowiecki rząd wysłał w kosmos trzy psy w ramach eksperymentu. Sowieci mogliby zechcieć zwiększyć szanse, by to wszystko się powiodło, eksperymentując na pewnym psie, którym był właśnie Scooby-Doo. Dzięki temu zyskał on ludzki głos. Uciekł jednak do Stanów Zjednoczonych wraz ze swoim właścicielem. Po jego śmierci Scooby włóczył się samotnie po Ameryce, aż trafił do Kudłatego.
Ale imię kudłaty.
Pewnie nieraz zastanawialiście się, czemu pierwsza kreskówka z serii z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku ma tytuł Scooby-Doo, gdzie jesteś? A więc już tłumaczę pewną teorię dotyczącą właśnie tego tytułu. No więc mogłoby się wziąć to wszystko, ten tytuł właśnie z tego, że Scooby-Doo był poszukiwany przez rosyjski rząd i rosyjskich naukowców, podczas gdy sam rozwiązywał zagadki wraz ze swoją brygadą detektywów. Ale chwila, chwila. Czemu nigdy nikt w kreskówce nie powiedział, ani nawet w ogóle nie wspomniał o właśnie pochodzeniu Scoobiego? Być może Scooby-Doo stracił pamięć i dlatego nie mógł nikomu o tym powiedzieć, więc inni nie wiedzieli o jego pochodzeniu. Już się nie zagłębiałem w tą teorię, więc nie wiem, czy ostatecznie według tej teorii Scooby poleciał w ten kosmos, lecz być może w głowie mu coś tam zostało właśnie z tej podróży w odległą galaktykę. I właśnie dlatego powiedział Kudłatemu, że właśnie w to, że mówi po angielsku, zaangażowani są kosmici. Kto wie? Nie ja. No ale według mnie to jest naprawdę prawdopodobne, a może co lepsze, właśnie spotkał w kosmosie tych kosmitów, no i dlatego właśnie powiedział Kudłatemu, że oni są zamieszani w to, że mówi ludzkim głosem. A może sam Scooby jest kosmitą? Dobra, trochę za daleko tu poszłem. No, tak. Trochę za daleko zaszła ta teoria, więc myślę, że powoli będziemy już kończyć ten odcinek. Dziękuję wam, że jesteście. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli dotarliście właśnie do tego momentu, dajcie znać w komentarzu oraz zostawcie łapeczkę w górę. My widzimy się w kolejnym odcinku, ale